Ostatnie rzeczy, które robiliśmy w serii Nauka Programowania, to było przerabianie właśnie tej książki SICP JavaScriptowej wersji. No ogólnie to jest fajna książka, można się nauczyć z niej programować w ogóle, ale niekoniecznie dla zupełnie początkujących jednak. Ona zakłada takie wykształcenie, które miało sens właśnie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym gdzieś roku i tak dalej. I też do tego ta wersja JavaScriptowa jednak okazuje się niekoniecznie lepsza, właściwie gorsza chyba niż ta oryginalna wersja, dlatego że na JavaScript działa trochę inaczej niż ten język Scheme, na podstawie którego była oryginalna książka, więc tak naprawdę nie uczymy się ani Scheme, ani JavaScriptu, a wręcz pewne mylące koncepcje tutaj powstają. No szczególnie tutaj chodzi mi o, o tą rekurencję, dlatego że w JavaScriptie nie ma rekurencji ogonowej. W tym języku, który przypomina JavaScript, który jest w tej książce, jest ta rekurencja i tak dalej, i tak dalej. No i wszystko jest takie matematyczne bardzo i takie uwagi właśnie były zgłaszane często. Więc zaczniemy od nowa z tego względu i inne podejście tutaj przyjmiemy, a mianowicie użyjemy takiego właśnie silnika, który się nazywa Godot, silnik, który służy do tworzenia gier komputerowych, i spróbujemy się nauczyć programowania właśnie przez tworzenie gier komputerowych i wykorzystam do tego też gotowy kurs, który został stworzony przez kogoś już. To się nazywa G D Quest. Właściwie możemy trochę sobie tutaj spojrzeć, kto jest autorem tego. Ogólnie ten kurs się nazywa właśnie Learn GDScript From Zero albo Learn to Code with GDScript, a GDScript to jest język programowania, który jest wbudowany w ten silnik do robienia gier. Możemy sobie zobaczyć stronę tego G D Quest. Sobie pójdziemy tutaj. A, nic tu nie ma na tej stronie, to ciekawe. Oprócz tego kursu. No ale właśnie chciałem jakiś kredyt dla autorów tego kursu. W każdym razie jest on zalinkowany na oficjalnej stronie tego silnika, dokumentacji. Jak sobie wejdziemy na tą stronę Godot Engine i sobie klikniemy tutaj w Docs i znajdziemy sobie potem Introduction, wprowadzenie, bodajże chyba to jest Getting Started, tak, sekcja, potem Introduction i później możemy sobie kliknąć tutaj właśnie Learn to Code with GDScript i mamy powiedziane, iż możemy pisać w tym silniku kod przy pomocy albo języka GDScript, albo C Sharp. Jeśli jesteś początkującym programistą, to polecają tutaj rozpoczęcie przy pomocy tego GDScriptu, ponieważ został on zaprojektowany, żeby był trochę prostszy niż języki ogólnego przeznaczenia, takie jak C Sharp, i powinien być szybszy i łatwiejszy do nauki.
No a poza tym będzie się na pewno go łatwiej używał z tym silnikiem, tak? I będziemy mogli szybko zobaczyć coś działającego, jakieś właśnie gry interaktywne, aplikacje. No i wypróbujemy sobie ten silnik właśnie. Poza tym ten język, jakby techniki i sposób działania i tak dalej, które w tym języku istnieją, obowiązują, mają też zastosowanie w innych językach programowania, więc idea jest tutaj też taka, żeby ogólnie nauczyć się programowania, a ten język jest tylko narzędziem do tego. Jest tutaj to zaznaczone, że języki programowania mają więcej podobieństw niż różnic, więc jak już znasz jeden, no to kolejnych się dużo łatwiej nauczyć. Więc zobaczymy, jak ten język się sprawdzi tutaj. Czy będzie lepiej funkcjonował, czy lepszy feedback się pojawi niż do tego poprzedniego. No akurat właśnie język tutaj jest trochę incydentalny. Bardziej może właśnie metoda nauki, podejście. Możemy zobaczyć, jak to wygląda w praktyce. Więc klikamy sobie tutaj i otwiera nam się taka właśnie aplikacja webowa w przeglądarce, która zawiera ten kurs. Musi się najpierw załadować. A jako że ja już to sobie rozpocząłem wcześniej, no to mam tutaj przycisk Continue. Inaczej byśmy mieli coś w stylu Start, więc klikam sobie Continue. No i zaczyna się od pierwszej lekcji, która wyjaśnia nam, jak wygląda kod. I co tutaj mamy? Że jeśli chcemy się nauczyć programowania gier, no to nie ma za bardzo innej drogi, jak tylko nauczyć się programować. Każda gra komputerowa jest programem komputerowym. I programowanie jest procesem zapisywania precyzyjnych instrukcji, które mówią komputerowi, jak wykonać pewne zadanie. Instrukcje w grze to na przykład przesuwanie postaci, rysowanie paska życia albo odtwarzanie dźwięku. Tutaj możemy sobie też kliknąć na słowo instrukcje i mamy głębsze wyjaśnienie, co to znaczy. Więc w programowaniu komputerowym instrukcje to pojedyncze operacje, które rozpoznaje komputer i jest w stanie wykonać. Na przykład wywołanie funkcji, dodawanie albo przypisanie wartości do zmiennej. Żeby jakąkolwiek z tych rzeczy wykonać, musisz nauczyć się jakiegoś języka programowania, czyli specjalistycznego języka, który mówi komputerowi, co robić. Tutaj mamy przykład właśnie jakiegoś kodu w tym akurat języku GDScript, żeby dać takie wizualne wrażenie, jak to może wyglądać. Taki właśnie program komputerowy. Na razie na tym etapie nie musimy rozumieć, co to robi, ale po prostu, żeby złapać pewną intuicję. Potem będziemy sobie wyjaśnić, co poszczególne rzeczy oznaczają.
I dalej przechodząc. Języki programowania są inne niż naturalne, takie jak angielski, hiszpański albo polski, bo komputery nie myślą, nie potrafią zinterpretować tego, co im powiemy. Nie możesz powiedzieć komputerowi czegoś niejasnego, takiego jak narysuj kółko. Musimy powiedzieć, jakie kółko, gdzie, jakiego koloru, jakie duże i tak dalej. Szczegóły mają znaczenie. Komputer potrzebuje dokładnych instrukcji. Żeby narysować wypełnione kółko, komputer musi wiedzieć dokładne współrzędne, gdzie ma rysować, promień takiego kółka, grubość kreski i kolor, jaki chcemy. No i taki kod, żeby narysować kółko, może wyglądać taki jak tutaj podany na przykładzie. Czyli mamy tutaj draw circle napisane i w nawiasach podane jakieś trzy oddzielone przecinkami wartości. Pierwsza z nich to jest wektor dwa i tutaj w nawiasach mamy podane zero, zero oddzielone przecinkami. Druga wartość sześćdziesiąt, trzecia color aqua. No i możemy sobie kliknąć tutaj ten przycisk, żeby odpalić ten kod i zobaczyć rezultat. Klikamy, pojawia się kółko. I w kolejnych lekcjach nauczymy się, jak działa właśnie ten kod, co tu się dokładnie dzieje. Ale póki co po prostu chcemy pokazać mniej więcej, jak wygląda taki kod komputerowy. W tym przykładzie wszystko ma znaczenie. Każdy nawias, każdy przecinek, każda wielka lub mała litera, każda kropka, no każdy znak musi być dokładnie taki, jaki jest, żeby to działało. Komputer zawsze wykonuje dokładnie to, co mu powiemy, nic więcej ani nic mniej. Po prostu ślepo podąża za każdą instrukcją. Kiedy programujemy, to my dowodzimy tutaj, możemy zrobić cokolwiek chcemy. Oczywiście ograniczone jest to naszymi umiejętnościami, których właśnie się tutaj będziemy uczyć. No i mamy pytanie. Właśnie na każdym etapie, po każdej takiej krótkiej lekcji może pojawić się pytanie. I to pytanie brzmi, w jaki sposób podajemy instrukcję do komputera? I możemy zaznaczyć albo używamy języka naturalnego, takiego jak angielskiego, i prozą po prostu podajemy tę instrukcję, albo używamy języka programowania i podajemy precyzyjne instrukcje. No więc która odpowiedź? No na podstawie tego wszystkiego oczywiście odpowiedź druga. Zgadza się. Komputery nie rozumieją naturalnych języków. Żeby mogły cokolwiek wykonać, potrzebują precyzyjnych instrukcji, które mogą zrozumieć przy pomocy języka programowania. Tak, oczywiście możemy tutaj teraz dyskutować, że mamy A I, czy bardziej modele językowe, Large Language Models, L L M-y, które zdają się rozumieć naturalny język i potrafią robić coś w reakcji na komendy wydawane w języku naturalnym, ale no to nie jest ściśle rzecz biorąc programowanie, no a na pewno nie jest to takie programowanie, którego chcemy się nauczyć tutaj, więc nie będziemy o tym dyskutować i przyjmiemy te definicje, które tutaj są podane. No i oczywiście umiejętność używania tych modeli językowych to jest coś innego niż umiejętność programowania. Jeśli umiemy jedno, no to niekoniecznie będziemy potrafić drugie i vice versa. Więc można się nauczyć obu rzeczy. Przechodząc dalej, nauczymy się kodować właśnie przy pomocy tego języka GDScript, którego nazwa jest po prostu skrótem od Godot Script, czyli po prostu język skryptowy silnika Godot. Swoją drogą może możemy powiedzieć parę słów na temat tego samego silnika. Co to jest za silnik? To jest właśnie silnik do tworzenia gier, który powstał około dwa tysiące czternastego roku, czyli już dziesięć lat temu ponad. I jest to silnik dostępny za darmo na otwartej licencji, wieloplatformowy na różnych systemach operacyjnych, działający. Jest dosyć taki niegruby, nie zajmuje dużo miejsca na dysku. No i możemy za pomocą niego tworzyć przede wszystkim gry komputerowe dwa D, ale też w najnowszych wersjach gry trzy D i nawet programy, jeśli chcemy. I możemy te gry czy programy potem eksportować do aplikacji działających na różnych platformach, na komputerach, na urządzeniach mobilnych, czy właśnie w przeglądarce. No i w ostatnich latach się bardzo rozwinął ten silnik. Między innymi dlatego, że konkurencyjny, można powiedzieć, silnik do tworzenia gier, czyli Unity, troszeczkę dziwną politykę zastosował, która spowodowała, że wielu użytkowników zaczęło szukać alternatyw i ten silnik Godot okazał się tutaj jedną z najlepszych alternatyw. W tym silniku jest właśnie wbudowany ten język GDScript. Jest to język, który został stworzony przez twórców gier dla twórców gier. Możemy używać tego języka w tym silniku Godot, żeby tworzyć gry i aplikacje. Na przykład zostały w nim stworzone takie gry jak Dome Keeper albo Brotato. I tutaj jest właśnie screenshot z gry Brotato. Możemy sobie zobaczyć, co to jest za gra. Na Steamie nawet ona się znajduje. Spróbujemy sobie podejrzeć tutaj jakieś screenshoty czy filmik, żeby zobaczyć, co można na pewno zrobić w tym właśnie silniku. Widać, że jakimś kartoflem biegamy i jakiś taki survival. Rozwalamy wrogów i zbieramy jakieś znajdźki, różne bronie, jakiś pasek życia, jakieś tam monety, levele, et cetera. No więc to jest taki przykład gry. Tutaj jest jeszcze powiedziane, że inżynierowie w firmie Tesla nawet użyli tego silnika, żeby zaprogramować dashboardy w samochodach. Ciekawe. Także to też pokazuje, że możemy nie tylko gry tworzyć w tym silniku. GDScript to świetny język, żeby zacząć naukę programowania, ponieważ jest on właśnie specjalnie do tego przeznaczony. W przeciwieństwie do innych języków Nie ma przytłaczającej ilości różnych feature'ów, których musimy się nauczyć. Większość języków programowania jest podobna, więc nie trzeba się bać tutaj, że nauczymy się tego języka i potem będzie nam trudno się przesiąść do czegoś innego. Czyli nie zostaniemy tak jakby zamknięci, locked in w tym ekosystemie czy w tym języku. Koncepcje, których się nauczymy w pierwszym języku programowania, będą mieć zastosowanie w następnych. No oczywiście zawsze ten pierwszy język jednak ma specjalne miejsce później w głowie, no bo porównujemy go z każdym kolejnym, którego się nauczymy i tak dalej. No ale nie ma problemu, żeby się przesiąść do kolejnych języków i z czasem wybrać następny jako nasz ulubiony, albo w ogóle nawet zapomnieć o tym, albo przestać używać przynajmniej od tego pierwszego języka i tak dalej, albo właściwie nawet uniezależnić się od konkretnego języka programowania i dobierać te języki jak narzędzia fizyczne do odpowiednich zastosowań, do tego, co musimy zrobić. No bo każdy język ma swoje słabsze i silniejsze strony, nadaje się bardziej jeden do programowania tego, drugi do tego. Ten konkretny jest stworzony do programowania gier w tym silniku, więc to będzie jego mocna strona. Więc większość języków ma więcej podobieństw niż różnic. Jeśli nauczymy się jednego, to dużo mniej czasu poświęcimy, żeby stać się produktywnym w następnym. Tutaj mamy właśnie przykład tego samego kodu w trzech językach. GDScript, JavaScript, tego, którego gdzieś tam próbowaliśmy się nauczyć wcześniej, i Python. No i możemy się przyjrzeć temu i spróbować sobie znaleźć podobieństwa i różnice pomiędzy nimi. Można na pewno zauważyć, że bardzo podobny jest ten GDScript do Pythona. Podstawowa różnica tutaj jest taka, że oba nie zawierają tych nawiasów klamrowych, które są charakterystyczne dla JavaScript i dla bardzo wielu języków programowania, szczególnie tych najpopularniejszych. Właśnie w tych językach się oznacza bloki kodu takimi nawiasami klamrowymi, a w GDScript czy Pythonie wcięcia tutaj, które się znajdują przed każdą linijką kodu, one nam ograniczają te bloki kodu, czyli mówią nam, że tutaj mamy jakiś blok kodu, tutaj jest głębsze wcięcie, więc tutaj jest jakiś osobny blok kodu i tak dalej. No ale w ogólności bardzo podobnie to wygląda, tak? Mamy jakąś tutaj funkcję zdefiniowaną, ma jakąś nazwę, jakiś argument przyjmuje, jakieś tam słowa kluczowe, no one się tutaj różnią, ale robią to samo, tak? Czyli deklarują nam funkcję. W każdym z tych języków mamy jakieś tam zmiany wartości zmiennych, operatory służące do tego, które wyglądają identycznie akurat w tych językach, jakąś instrukcję warunkową, tutaj są też pewne różnice, pojawiają się tu nawiasy czy nie, też operatory porównania identyczne, no i wywołanie jakiejś funkcji, w tym wypadku jest to identyczna funkcja i wywołanie wygląda identycznie. No ale tak, te szczegóły jeszcze będą tutaj dokładnie omówione. No i teraz pytanie, czy języki programowania są zupełnie od siebie różne, wszystkie? Jeśli nauczymy się jednego i potem chcemy się nauczyć drugiego, to czy musimy od nowa zaczynać? No odpowiedź oczywiście nie, mają wiele podobieństw. Zgadza się.
Oczywiście to nie znaczy, że wszystkie języki są identyczne, niektóre mają naprawdę unikalną składnię i wymagają zupełnie jakby innego sposobu myślenia w porównaniu z tym GDScriptem czy jakimiś innymi bardziej konwencjonalnymi językami programowania. Szczególnie tutaj na myśl przychodzą języki funkcyjne, które właśnie posługują się paradygmatem funkcyjnym, albo języki tak zwane logic programming languages. Na przykład jest taki język jak Prolog, który wykorzystuje bardzo różniący się od takich konwencjonalnych języków paradygmat, ale też nie jest zbyt szeroko stosowany. No jednak te najbardziej wykorzystywane języki są do siebie podobne. Takie języki jak właśnie GDScript, Python, JavaScript, C plus plus, C Sharp i wiele innych mają podobną filozofię programowania. No i ten kurs jest dla początkujących, jeśli chcemy się nauczyć tworzyć gry albo programować, ale nie wiemy, gdzie zacząć, no to ten kurs powinien być idealny tutaj według autorów i został zaprojektowany dla zupełnie początkujących. Ale jeśli już znamy jakiś język, to może być fajne wprowadzenie do tego silnika. No więc ten kurs zamierza nam takie fundamenty, jeśli chodzi o programowanie, przekazać, które są potrzebne, żeby zacząć tworzyć gry, więc proszę nas tutaj o cierpliwość, trochę czasu nam zajmie, zanim możemy kompletną grę samemu stworzyć. No jeśli rzeczywiście zaczynamy od zera, no tak to musi wyglądać. Ale ciekawa rzecz w tym kursie jest taka, że on sam w sobie jest pewnego rodzaju grą. Jest taki właśnie zgamifikowany. No więc uczenie się tworzyć gier czy programować wymaga praktyki, tak jak wszystko. Aczkolwiek jest to bardziej dostępne i mamy dużo więcej materiałów i możliwości, żeby się tego nauczyć i żeby ćwiczyć i praktykować niż kiedykolwiek. No ale ciągle potrzeba dużo pracy i właśnie praktyki. Nie ma też co oczekiwać, że pojedynczy kurs albo książka uczyni cię profesjonalistą. Programowanie to jest coś, czego uczymy się właśnie przez praktykę. Teoria nie wystarczy. Jeśli coś nie ma sensu od razu, nie ma co się stresować, ucz się dalej i wróć do tego później. Po prostu ciesz się procesem nauki, świętuj każdy mały sukces. Nigdy nie przestaniesz się uczyć jako twórca gier komputerowych. Więc czego i jak się tutaj nauczymy w tym kursie? W tym darmowym kursie nauczymy się podstaw, których potrzebujemy do rozpoczęcia tworzenia takich rzeczy, jak tutaj pokazane na tych załączonych obrazkach. No i po drodze nauczymy Cię sposobu myślenia, który jest potrzebny, jeśli chcesz być właśnie twórcą gier. Zbyt wiele kursów programowania pomija ten istotny aspekt.
Jak pisać kod w języku GDScript oczywiście i podstawowe aspekty programowania, które są potrzebne, żeby rozpocząć. No i w miarę jak będziemy przechodzić ten kurs, to będą się na pewno pojawiać pytania i tutaj autorzy będą starali się odpowiedzieć, jak najbardziej potrafią, no i ja też mogę odpowiedzieć na wszelkie pytania, które nie są ujęte w tym kursie, więc proszę zadawać. Jest tak dużo materiału, który tutaj istnieje, że troszeczkę skrótów będzie trzeba zrobić, ponieważ autorzy tutaj nie chcą nas przytłoczyć informacjami. No i też szanują tempo, w jakim nasze mózgi zapamiętują rzeczy. Ten kurs został podzielony na krótkie lekcje i praktyki, tak? Czyli te lekcje, które jak dotąd widzieliśmy, a tutaj będziemy mieć pierwszą praktykę, można powiedzieć lekcje i ćwiczenia. Jeśli zbyt dużo byśmy umieścili w każdej części, no to byś nauczył się wolniej, więc tutaj rzeczywiście oni to rozbijają na takie malutkie fragmenty, nie chcąc właśnie przytłaczać nas. Jeśli pojawią się jakieś palące pytania na którymkolwiek etapie, to możemy tutaj dołączyć do społeczności Discord zalinkowanej, więc jak ktoś chce, można dołączyć jak najbardziej. I tutaj pytanie, czy ten kurs się nadaje do nauki najnowszej wersji tego silnika, czyli Godot cztery. Odpowiedź brzmi, to czego się nauczymy w tym darmowym kursie jest w pełni kompatybilne z Godot cztery. Początkowo ten kurs był zaprojektowany do Godot trzy w poprzedniej wersji, ale podstawy GDScript pozostają identyczne w nowej wersji. Programowanie to umiejętność, więc żeby stać się w tym dobrym, musisz ćwiczyć i właśnie po to, żeby ćwiczyć, zbudowany został ten kurs interaktywny. Po każdej lekcji następuje interaktywne ćwiczenie, żeby można właśnie wykorzystać to, czego się nauczyliśmy. Więc tutaj pierwsze ćwiczenie zobaczymy teraz. Wypróbujemy swój pierwszy kod, uruchomimy ten kod i zobaczymy rezultat. Klikamy Practice i otwiera nam się taki właśnie widok, który będzie charakterystyczny dla tych ćwiczeń. I tutaj na środku widzimy właśnie ten kod, który potencjalnie będziemy tutaj uruchamiać albo coś innego z nim robić w innych ćwiczeniach. Tutaj mamy opis, jakie są cele opisane i tutaj jest napisane, że przygotowany został właśnie fragmencik kodu. W tym ćwiczeniu nic nie musimy zmieniać, tylko przetestować, że ten kod działa, klikając przycisk Run. Tutaj mamy przyciski, które nam pozwalają kontrolować wykonanie tego kodu, uruchomienie, zatrzymanie, zresetowanie, nawet możemy wyjawić rozwiązanie. Możemy przełączyć sobie okienko wyjścia, tak, czyli co nam tutaj wypisze ten kawałek kodu nam się pojawi tutaj. No i też mamy przycisk do kontynuowania, jak już rozwiążemy to ćwiczenie. Mamy też tutaj podpowiedzi, jakbyśmy potrzebowali, no możemy sobie tu rozwinąć. Odpowiedź pierwsza.
Kliknij przycisk Run. No to jest bardzo proste ćwiczenie pierwsze, więc nie ma co tutaj za dużo podpowiadać. No i tutaj mamy też testy, które nam się uruchomią po tym, jak klikniemy uruchomienie. Jeśli byśmy coś zmieniali w tym kodzie, no to te testy sprawdzą, czy dobrze, dobrze to zmieniliśmy. Mamy też tutaj listę tych ćwiczeń, które już przerobiliśmy. No akurat jesteśmy tylko na tym pierwszym, więc tak ona wygląda. A i tutaj nam się jeszcze pojawi, jeśli by wyświetlona była jakaś grafika, et cetera, to pojawi się właśnie w tym obszarze. Więc klikamy Run. Sprawdzone zostało, że został uruchomiony. Tutaj możemy sobie albo kontynuować lekcję. Właśnie pokazuje się wynik, że udało nam się to rozwiązać. Możemy albo iść dalej z lekcją, albo po prostu się pobawić dalej, kliknąć sobie Stay i coś tutaj pozmieniać i popatrzeć, jak to zadziała. I widzimy, że tutaj nam się wyświetla, tak jak mówiłem, wyjście tego programu, czyli coś jak tutaj wypisujemy sobie przy pomocy instrukcji print, to nam się pojawi tutaj. No i jak już rozwiązaliśmy, już się pobawiliśmy, to możemy sobie kliknąć continue i wtedy lekcja zostaje zakończona i przechodzimy do kolejnego etapu. No i na tym staniemy i zobaczymy następnym razem, co dalej. Dziękuję za uwagę. Do widzenia. Papatki.